Dzień dobry. Zawsze jak mówię o TikToku, to się zastanawiam, czy my serio mamy podobną stronę główną, czy to jest po prostu tak, że czasami nie macie pojęcia, o czym mówię, bo to są jakieś głupoty, które mi się wydaje, że są wszędzie, a tylko ja je widzę, bo są po prostu jakoś dopasowane pod, nie wiem, moje poczucie humoru, ale w tym wypadku nie muszę się zastanawiać, bo wiem, że ten trend istnieje na stronie głównej każdego. A chodzi mi o deinfluencing, czyli dosłownie przeciwieństwo tego, co robią influencerzy, jak pokazują produkty. Szczególnie jeżeli są to współprace, posty sponsorowane, no to wiadomo, że pokazywanie jakiegoś produktu ma na celu zwiększenie jego sprzedaży. A deinfluencing ma być taką przeciwwagą i ma pokazywać to, czego tak naprawdę nie potrzebujesz, czego nie musisz kupować, mimo że ładnie wygląda na TikToku. Ja jestem idealną osobą do nagrania tego filmu, bo mam tendencję do robienia mega impulsywnych zakupów. I może teraz już nie aż tak bardzo, ale w przeszłości to był serio problem. Do tego stopnia, że wiecie, pod koniec miesiąca musiałam wyciągać kasę z oszczędności, bo moja pensja się przejadała dosłownie w ciągu 10 pierwszych dni. Ja rozumiem, na czym polega ten mechanizm, bo jak zamawiasz coś, dodajesz do koszyka, no to czujesz takie podekscytowanie. Fajnie jest robić zakupy, wyobrażać sobie, jak ta rzecz będzie wyglądała w naszym domu, albo jeżeli to jest ubranie, to jak będzie wyglądała na nas, gdzie w niej pójdziemy. Potem, jeżeli klikasz kup, to znowu czujesz tę taką falę podekscytowania, no bo właśnie zrobiłaś zakupy, kupiłaś sobie coś fajnego. Potem, jak dostajesz powiadomienie, że twoja paczka jest w paczkomacie, to znowu jest to podekscytowanie. Jak ją odbierasz na przykład od kuriera, albo po prostu przynosisz ją do siebie do domu, znowu takie, wiecie, endorfiny po prostu. I ostatni raz tak naprawdę mamy te endorfinki, jak już przymierzymy tę rzecz i potem jak ją pierwszy raz ubierzemy. Ale po pierwszym praniu ta ekscytacja nową rzeczą zaczyna spadać, a nasz mózg się dalej domaga tych endorfin, dalej się domaga tego uczucia podekscytowania z nowego, więc robimy kolejne zakupy. No i tak to się zapętla. W tym momencie jestem dużo bardziej uważna, jeśli chodzi o wydawanie kasy, ale nadal łapię się na tym, że gdzieś tam sobie scrolluję TikToka i widzę rzecz, która jest przedstawiona w taki sposób, że nawet nie myślę o tym, ale przechodzę sobie, wiecie, na kartę przeglądarki i dodaję to do koszyka. Takim moim dobrym nawykiem, który wydaje mi się, że warto wprowadzić, jeżeli macie problem z impulsywnymi zakupami, to jest zasada jednego dnia, to znaczy ludzie robią to często na więcej dni, ale mi wystarczy jeden. I jeżeli dodam coś do koszyka, to po prostu ustalam sobie, że jeżeli nadal będę to chciała jutro i będę dalej uważała, że to jest dobry pomysł, to sobie to jutro kupię, nie ma co sobie odmawiać. Ale zazwyczaj jak już dochodzi do tego kolejnego dnia i mój mózg już nie jest, wiecie, taki nagrzany tym TikTokiem, który był taki świetny i ten produkt w nim wyglądał tak super, to jakoś, wiecie, jak na to trzeźwo spojrzę, to się okazuje, że nie potrzebuję tej 10. słodkiej miseczki, ani kubka, ani, nie wiem, pary gaci. Dlatego w ogóle ten trend deinfluencingu bardzo dobrze na mnie wpływa, bo pokazuje mi, że są takie rzeczy, które przez to, że widzę je ciągle w mediach, tak sama trochę wyhypowałam w mojej głowie, aż za bardzo i okazuje się, że one wcale nie dorastają do tego standardu, a wręcz są gorsze niż rzeczy na przykład z niższej półki cenowej, tylko ludzie nie za bardzo o tym mówią. Tak samo było w przypadku tych butów, tych UGG Minis i to jeszcze na platformie. Okazało się, że one są strasznie niewygodne i tak naprawdę nie da się w nich chodzić, wiecie, szybko, to są bardziej buty na spacery i tak dalej, no i oczywiście do robienia zdjęć na Instagramie, ale przez to, że w pewnym momencie był taki boom i wszyscy na wszystkich social mediach je mieli, W sensie głównie influencerzy, którzy dostali je za darmo, to zwykli ludzie zaczęli je kupować i nagle się okazało, że wywalili, nie wiem ile to tam kosztuje, chyba 800 zł na parę butów, która jest totalnie beznadziejna. Taki mały disclaimer jeszcze na początek, jeżeli chcecie mieć te rzeczy i was na to stać, super, go on, ale ten film jest bardziej do osób z takim standardowym budżetem, które nie mogą sobie pozwolić na spełnienie każdej zachcianki, no i też do osób, które gdzieś tam chciałyby odejść od tego konsumpcjonizmu w stronę minimalizmu, to jest coś, co ja obecnie robię. Także nie przedłużając, to jest moja lista rzeczy, których totalnie nie potrzebujesz, mimo że TikTok twierdzi inaczej. Numer 1 to jest etui na telefon i nie mówię, żeby nie mieć żadnego, jedno zawsze warto mieć. Ja na przykład jestem osobą, która ma totalną paranoję, że szczególnie nowy telefon przez te pierwsze kilka miesięcy użytkowania telefonu, paranoja i panika, że ten telefon gdzieś tam mi upadnie i się stłucze, więc dla mnie etui to jest must have, tak samo jak ta osłonka na szybkę w większości przypadków, ale nie potrzebujecie więcej niż jednego. Wiem i znam osoby, które mają do swojego telefonu 20 różnych etui, bo im się wydaje, że no to pasuje do tego, to będę nosić na taką okazję, to jest bardziej błyszczące. Nie. Nie będziesz używać 20 etui. Ludzie, których znam, którzy mają te 20 etui i nadal twierdzą, że są im potrzebne, i tak używają maksymalnie dwóch, trzech i po prostu robią taką rotację między nimi. Nikt nie używa 20 etui. Większość osób nie potrzebuje nawet dwóch. Ostatecznie wydaje mi się, że to jest tak jak z ulubionym swetrem, że możesz mieć 10, ale i tak będziesz najczęściej sięgać po te dwa, które najbardziej Ci się podobają i rotować między nimi. Jestem ambasadorką minimalistycznych case'ów. To jest mój po prostu w swoim ulubionym basic kolorze, bo one się nigdy nie znudzą, raczej nie wyjdą z mody i na pewno się nie przeterminują. Jak mówię przeterminują, to chodzi mi o to, że na przykład, nie wiem, kupicie sobie case'a ze swoim ulubionym artystą, a potem przestaniecie go słuchać, albo się okaże, że ten artysta jest dupkiem, czy coś w tym stylu. I wtedy już tak głupio chodzić z tym etui. Numer 2 to wielorazowe butelki na wodę i na milion procent widzieliście na TikToku ostatni szał na Stanley Cup. I to bardziej w Ameryce niż w Polsce. To ma być rzecz wielokrotnego użytku i te kubki reklamują się hasłami, że no dzięki tej i tej technologii one mogą być używane przez 20 lat. Dobra, może 20 przesadziłam, ale wiecie, tam 10 lat możesz korzystać z tego samego kubka i masz gwarancję jakąś mega długą. To w takim razie powiedzcie mi czemu co jakieś 3 miesiące jest nowy trend na nowy super termos i te wszystkie dziewczyny z TikToka wymieniają ten termos na nowy. Nie ma żadnego sensu, żeby ta butelka miała te wszystkie atesty, żeby posłużyć Ci 10 lat, jeśli wyrzucisz ją po 3 miesiącach. Nie potrzebujesz opaski do makijażu i na pewno wiecie, o której mi chodzi. Każde Get Ready With Me na TikToku ma w tym momencie w sobie tę taką opaskę spiralną, najczęściej w kolorze różowym, którą dziewczyny sobie odsuwają włosy i robią skincare i makijaż. To jest spoko i wygląda to super cute, ale jeżeli potrzebujesz odgarnąć włosy z twarzy, możesz użyć spinek albo kupić sobie opaskę za 3 zł z Pepco. To jest jeden z gadżetów z kategorii tych, które w ogóle nie są Ci potrzebne, Są tylko takim aesthetic dodatkiem, ale tak naprawdę prawdopodobnie masz w domu rzeczy, które mogą na 100% zastąpić jakby działanie tego produktu bez potrzeby kupowania nowych rzeczy. W tych filmikach na temat deinfluencingu widziałam dużo osób, które mówiły, że nie potrzebujesz 10 róży w różnych kolorach, nie potrzebujesz 10 paletek do makijażu. I z tym się trochę nie zgodzę, bo są osoby, które na przykład uwielbiają makijaż, robią go, no nie powiem, że profesjonalnie, bo wiadomo, że jeżeli ktoś jest profesjonalnym makijażystą, no to potrzebuje tych produktów dużo, ale jeżeli to jest czyjaś pasja, jeżeli ktoś się maluje na co dzień, jeżeli ktoś gdzieś tam lubi eksperymentować z makijażem, robić różne kolorowe rzeczy i tak dalej, super. I uważam, że ta osoba nie powinna się gdzieś tam limitować, nie powinna słuchać tego, że powinnaś mieć tylko jeden róż, jeżeli chciałaby mieć róże na przykład w różnych odcieniach albo różnych wykończeniach, spoko, jak Cię stać, to super. Tak samo może być z korektorem, z podkładem, z rozświetlaczem, z produktami, które mogą dawać różne wykończenie, no i możemy sobie je wybierać w zależności od tego, jaki efekt chcemy osiągnąć. Ale też wiecie, nie idźmy w przesadę, bo nikt nie potrzebuje 20 podkładów. Tak samo, jeżeli na przykład właśnie dobieramy podkład, to jest odcień konkretny, który jest najlepszym matchem do naszego koloru skóry. Więc jeżeli będziemy kupować inne podkłady, to one albo będą gorszym matchem do naszego koloru skóry, a to jest w ogóle niepotrzebne, albo będą w dokładnie tym samym odcieniu, no bo to jest nasz odcień, więc po co nam kolejny podkład w tym samym odcieniu albo w gorszym? No ale wiecie, podkłady mają różne stopnie krycia i tak dalej, rozumiem, że można mieć więcej niż jeden, ale jedna rzecz, której absolutnie nie potrzebujemy więcej niż jednej sztuki, to jest bronzer. Jest jeden kolor bronzera, który Ci pasuje. Jest jedno wykończenie bronzera, które Ci pasuje. Jakby nie potrzeba mieć więcej niż jednego bronzera, jeżeli znaleźliśmy taki match idealny dla naszej twarzy. Po prostu nie. Nikt mnie nie przekona, że trzeba mieć więcej niż jeden bronzer. Numer 5 to są dla mnie te słuchawki, które zrobiły ogromną furorę jakiś chyba rok temu, czyli AirPod Maxy. Powiem tak, spójrzcie na to trzeźwym okiem i zastanówcie się, odpowiedzcie sobie tak szczerze, czy te słuchawki wyglądają dla Was na tyle fajnie, że i tak byście je kupili za tę cenę, która jest bardzo wysoka, i tak byście je kupili, gdyby wszyscy inni mówili, że są średnie. Prawdopodobnie nie. Bardzo dużo osób zdecydowało się na te słuchawki tylko i wyłącznie dlatego, że były one tak zachwalane przez wszystkich influencerów i tak dalej, a tak naprawdę ci influencerzy dostali te słuchawki za darmo. One nie są takie super, ale jeżeli dostajesz coś za darmo i nie masz potrzeby kupować tej rzeczy, no to wiadomo, że będziesz nosić tą, którą dostałeś. I masa osób z takiej branży bardziej technologicznej robiła testy tych słuchawek i wszyscy już wiemy, że one nie są najlepszej jakości, że można na spokojnie za dużo niższą cenę znaleźć słuchawki, które mają lepsze wyciszenie, mają lepszą jakość dźwięku, tylko po prostu nie mają tego loga jabłuszka. Numer 6 to jest moja ulubiona rzecz bogatych ludzi. Jeżeli idziesz do kogoś do mieszkania, wchodzisz do łazienki i widzisz tę rzecz, wiesz, że ta osoba zarabia dobre pieniądze. Mini lodówka na kosmetyki w łazience.
Jeśli Cię stać, super, proszę bardzo. Ja tak mówię przy każdym tak naprawdę przykładzie, bo no jeżeli masz pieniądze, wydaj je na co chcesz, ja nie oceniam. Ale jeżeli masz standardowy budżet przeciętnego człowieka, to naprawdę nie jest na szczycie listy priorytetów, a powiedziałabym, że jest na samym dole. I don't get me wrong, jakby jeżeli będę kiedyś super bogata, to prawdopodobnie sobie taką kupię, bo ona jest super cute, ale to jest różnica między chęcią posiadania a potrzebą posiadania, bo absolutnie nie potrzebujesz mini lodówki. Jeżeli w ogóle jakieś twoje kosmetyki potrzebują przechowywania w lodówce, albo po prostu masz taką fanaberię, no bo na przykład lubisz, jak coś jest zimne, jak ty nakładasz na twarz, to możesz to trzymać w lodówce. W normalnej lodówce, nie musisz mieć dodatkowej lodówki, która będzie służyć tylko i wyłącznie trzymaniu Twoich kosmetyków w zimnie. Możesz dosłownie kupić sobie jakiś taki koszyczek i trzymać tam swoje rzeczy w lodówce. Dyson Airwrap to jest coś, co zaskakuje mnie za każdym razem, bo wiecie, widzicie te estetyczne filmiki, na których laski sobie kręcą włosy i to wygląda tak idealnie, ale potem prawdziwe osoby, w sensie nie influencerzy, influencerzy to nieprawdziwe osoby, tak to zabrzmiało, ale osoby takie nie super sławne i którym nikt nie płaci za promowanie tego, mówią, że to wcale nie jest taki świetny sprzęt i tak naprawdę nie jesteście w stanie osiągnąć nim takiego efektu, jakiego nie da Wam zwykły, tańszy sprzęt. Ludzie mówią, że ta funkcja zwykłej suszarki tam jest kiepska, że jakby loki robią się takie, jakbyś zrobiła sobie lokówką, a jeżeli chodzi o te fale, o ten blowout taki, który jest mega popularny, to większość osób twierdzi, że to są rzeczy, które się rozprostowują po dość krótkim czasie, więc nie potrzebujesz tego. Mam koleżankę, która ma zawsze, każdego dnia przepiękny blowout i on się trzyma cały dzień i używa suszarki, takiej suszarko-lokówki, suszarko-szczotki, którą kupiła za chyba mniej niż 300, więc zróbcie po prostu research na temat dobrych rzeczy, a niekoniecznie tych, które są popularne, no bo to często nie idzie w parze. Numer 8, edycja kuchenna, czyli pojemniki na rzeczy, które i tak już przychodzą, i tak już kupujesz je w pojemnikach. To znaczy, wiecie, jeśli jesteś rich, chcesz mieć kuchnię jak z Pinteresta, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś przesypała wszystkie swoje 60 przypraw do 60 ślicznych szklanych słoiczków. Ale czy to jest potrzebne? Czy to jest wydatek, który jest potrzebny w Twoim domowym budżecie? Absolutnie, totalnie nie. Jedynym wyjątkiem uważam, że jest kupowanie takich szklanych pojemników i tak dalej, jeżeli chodzisz do sklepów Zero Waste, które po prostu napełniają Ci Twój pojemnik. To jest super, ale większość osób nie chodzi do takich sklepów, po prostu kupuje, wiecie, te przyprawy z Auchan, a potem przesypuje do tych ładnych pojemniczków i to jest spoko, no ale ta przyprawa już była wcześniej w opakowaniu. Numer 9 i ostatni numer, na co jestem bardzo zła na siebie, bo wcześniej nie liczyłam tych punktów, a wiem, że 10 przykładów brzmiałoby dużo lepiej niż 9, więc Ja mam jeszcze dużo tego, tylko po prostu nie chcę tego wymyślać na bieżąco, ale jeśli chcecie więcej, dajcie znać w komentarzach, może jest to pomysł na następny film. Najnowsze trendy ubraniowe i chodzi mi tu o rzeczy, na które jeżeli spojrzysz na nie i pomyślisz tak trzeźwo, realistycznie, to totalnie wiesz, że nie przetrwają próby czasu. One nie będą modne za pół roku, ale w tym momencie są wszędzie na TikToku, więc trzeba je kupić, żeby być trendy i cool. Ale tak naprawdę jesteś bardziej trendy i cool, jeżeli masz swoje finanse pod kontrolą, niż w momencie, w którym spłukujesz się co miesiąc, żeby mieć najnowszą modną rzecz, a potem 3 miesiące później już jej nie nosisz, bo wszyscy inni też przestali ją nosić. I to jest w ogóle coś, co przez bardzo długi czas ograniczało mnie w tworzeniu mojego własnego stylu i w budowaniu takiej serio fajnej garderoby. To, że ja miałam masę rzeczy, które były gdzieś tam ostatnimi trendami i tak dalej, które w ogóle nie pasowały do siebie, nie miały tak naprawdę, wiecie, tego it factor, żebym chciała to nosić na co dzień. To była taka pętla, że nie miałam własnego stylu, więc ubierałam to, co było akurat modne, co blokowało mnie przed odkrywaniem własnego stylu, co sprawiało, że ubierałam się jak wszyscy. No i teraz możecie się ze mnie śmiać, bo mój styl wcale nie jest jakiś rzucający się w oczy, ani ekstrawagancki, to nie jest tak, że odkryłam Amerykę. Ja jestem osobą, która nosi 4 kolory i tak naprawdę bardzo podstawowe formy, jeżeli chodzi o ubrania, ale to jest coś, co pasuje do mnie, to jest coś, co sprawia, że zawsze wiem, w co się ubrać i jest to taka moja strefa komfortu, rzecz, nad którą nie muszę się zastanawiać. No i dzięki temu, że moja szafa jest taka zorganizowana i właściwie niczego w niej nie brakuje, to nie kusi mnie już, żeby kupować najnowsze trendy z sieciówek. Większość mojej szafy w tym momencie pochodzi z drugiej ręki. Jestem królową Vinted, ale to też nie jest do końca dobre, jeżeli się kupuje ciuchy tylko i wyłącznie w lumpeksach, ale kupuje się ich za dużo. To jest nadal overkonsumpcja i po prostu. Także to były wszystkie moje przykłady na dzisiaj. Nadal jestem wściekła, że zrobiłam tylko 9, ale dajcie mi znać, co sądzicie o całym tym trendzie deinfluencingu i czy macie go też na swojej stronie głównej. A jeśli tak, to jeżeli nie wymieniłam czegoś, co na przykład dla Was jest ważne, albo dla Was było jakimś dużym odkryciem, to dajcie znać w komentarzach, jakie są takie Wasze rzeczy, które ludzie uważają, że są bardzo potrzebne i trzeba mieć je w domu, najlepiej w tej takiej wersji pinterestowej, a Wy wiecie, że totalnie nie są warte swojej ceny albo totalnie nie trzeba ich mieć. Jak zawsze, jeśli wytrzymaliście ze mną do tego momentu, to zostawcie mi w komentarzach moją ulubioną emotkę, czyli emotkę lamy. Widzimy się codziennie na Instagramie i na TikToku, a na YouTubie ostatnio trochę rzadziej, bo jestem lekko depressed, ale wydaje mi się, że już jest lepiej, więc mam nadzieję, że niedługo. Bye!